Za każdym razem jak przyjeżdżam na inwestycję H900, to pierwsze co robię, to wychodzę na taras i czerpię tą energię z tych gór. Ta inwestycja to jest naprawdę wyjątkowe miejsce. U podnóża Gubałówki na poziomie 900 metrów te budynki fajnie się wpisują właśnie harmonijnie w ten klimat tutaj. Niektórzy ten widok utrwalają na zdjęciach, a ty możesz cieszyć się nim codziennie rano. Każdy apartament zostanie oddany w standardzie deweloperskim, ale każdy apartament ma zaprojektowane indywidualnie swoje wnętrze, które możemy wykonać dla Ciebie pod klucz. Budynki w inwestycji H900 zostały zaprojektowane tak, że każdy, podkreślam, każdy apartament ma widok na pasmo górskie i panoramę Zakopanego. W głównym budynku, który znajduje się po lewej stronie, na najniższej kondygnacji, znajduje się strefa spa, siłownia, jacuzzi wewnętrzne, jacuzzi zewnętrzne na tarasie, grota solna, lobby bar z recepcją, który jest centrum tej inwestycji.